Dziewczyna mówi do innej dziewczyny. Hej, dokąd idziesz? To my zatrzymałyśmy tę taksówkę, więc to my nią pojedziemy. Druga dziewczyna odpowiada. Proszę, posłuchaj mnie. Chcę coś powiedzieć. Pierwsza mówi. Nie, bo nie uważamy, że jesteś tego warta. Lepiej zamknij usta. Druga dziewczyna mówi. Z zewnątrz wyglądacie dobrze, ale po tym jak mówicie, widać, że nie macie żadnych manier w rozmowie z ludźmi. Pierwsza odpowiada. Jak śmiesz mówić nam o wartościach? Widzisz siebie? Nawet biedni wyglądaliby dziesięć razy lepiej od ciebie. Druga mówi. Od dawna obserwuję waszą niegrzeczność. Lepiej od razu mnie przeproście. Pierwsza. My przepraszać ciebie? Wystarczy jeden telefon do mojego starszego brata i zaraz tu będzie. Druga. Nie macie ani odrobiny wychowania. Popełniacie błędy, a jeszcze chwalicie się siłą swojego brata. Pierwsza. Nie mamy ochoty z tobą rozmawiać. Zejdź z drogi i pozwól nam jechać. Druga. Nie, ta taksówka stąd nie odjedzie. Chłopak. Tak? A kto nas zatrzyma? Druga. Ja was zatrzymam. Pierwsza. Zejdź z drogi i nie przeszkadzaj nam. Chłopak. Kim ty jesteś? Musiałaś nam zepsuć dzień tak wcześnie rano, a do tego przyszłaś w sari, żeby nas pouczać. Druga. Kierowco, chodź tu. Kierowca. Tak, panienko. Dziewczyna. Otwórz bagażnik samochodu. Kierowca. Dobrze, panienko. Niegrzeczna dziewczyna. Hej, dlaczego robisz to, co ona każe? I co to za tak, panienko? Kierowca. Nie wiecie, że ona jest urzędniczką I A S stąd? Oboje zdziwieni. Co? Ona jest urzędniczką I A S? Kierowca. Tak, panienko, oficer. Co się stało? Dlaczego wasze twarze nagle pobladły? Dziewczyna. Nie, ja... To znaczy oficer. To znaczy co? Mówcie tak, jak mówiliście przed chwilą. Kierowca. Oddalam się, panienko, oficer. Przyszłam tu tylko, żeby wziąć taksówkę. Nie wiedziałam, że będę musiała się z tym zmierzyć. Gdybym chciała, mogłabym wysłać was teraz do więzienia, ale tego nie zrobię, bo wasz sposób myślenia jest już wystarczająco niski. Ocenianie innych po ubraniu. Ludzie tacy jak wy mają zwyczaj obrażania innych bez powodu. Dziewczyna. Przepraszam, panienko, oficer. Teraz, gdy wiecie, że jestem urzędniczką, jesteście dla mnie mili. Macie pojęcie, jak czuje się ktoś, kogo tak traktujecie? Do chłopaka. Jesteś jej starszym bratem. Powinieneś nauczyć ją, jak rozmawiać z innymi. Dziewczyny, powinnaś skupić się na swojej karierze, ale twój sposób myślenia jest bardzo niski. Dopóki go nie zmienisz, nic w życiu nie osiągniesz. I powiedziałaś, że noszę staroświeckie ubrania. Wiesz, ile osób szanuje ten strój? Dziewczyna. Przepraszam, panienko. Chłopak. Tak, panienko, już nigdy nie będziemy komentować czyjegoś ubrania. Przepraszamy, oficer. Odejdźcie stąd. Szacunek do człowieka nie pochodzi z jego ubrań, ale z jego charakteru.